Już się nagrywa, więc to trzymaj tylko i
No, czekaj, czekaj. Tylko trzymam.
A dzielna dziewczyna.
No, czekaj,
Ja też.
Taka odważna.
czekaj. Muszę was nagrać.
Wczoraj zaczęła dopiero jeździć.
Ma? No to ci jest niedawno.
Ja też.
15, no. Na koniec na Armagedon zaczęła jeździć.
No, patrzymy.
A ja też chcę patrzeć.
<laughs>
Rozwaliło Rosję. Za karę.
Ja też patrzę.
Wojtek, ja nic nie zbliżam, nic nie ten, tylko trzymam.
Nie, nie, tylko trzymaj, a my jedziemy od razu. Sobie zapnij tutaj i jedziemy.
Tak. A ja patrzę.
Hela, brawo! Jesteś mistrz świata.
Brawo, Hela, naprawdę.
Damian!
A to...
Siedź, siedź na tym, na sankach.
A...
No, to jedziemy, ale nagrywam.
Siadaj. A ja nagrywam.
Tu, gotowa? Uwinij kolanka, wyrównaj nartki.
Au, au.
Wyrównaj nartkę, o.
Popatrz, jak Hela jedzie. Damian, spójrz.
I odpychaj się.
Dobrze.
Popatrz.
Jedziesz sama, całkiem sama.
Jeju. Nawet sama.
Nie, no to jest, wiesz co?
<laughs>
Ojeju. Nawet daleko.
Patrz, jak się długo trzyma. Popatrz, jak się trzyma dziewczyna na nartach. Ona będzie, kurczę, mistrzynią Polski.
Ty, ale popatrz, jak, wiesz co, ani nart nie krzyżuje, ani nic.
Jeju.
To jest rewelacyjne.
Nawet jechała sama.
Damian to po prostu jest... Leży.
Damian się boi. Marcin, rozumiesz, Marcinek, wiesz co, na tych.